Siemaneczko, z tej strony Dzonyteam. Dziś zagramy sobie w Farming Simulator 2017. O kurde. I w dzisiejszym odcinku znowu jestem sam. Arek jest w szkole, także ja to nagrywam ogólnie z rana, troszkę tak. Dlatego Arek jest w szkole, ja mam ferie. Ale w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, to pole jest skoszone już. Tak jak mówiłem, że skoszę poza odcinkiem. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie sprzedawać soję. Mamy dobrą cenę nawet. Około 1500 jest chyba. Także pojedziemy sobie case'em 14,55. Ale zanim to zrobimy, to pójdziemy sobie pracownika zatrudnić. Żeby on tam już nam kosił to pole. Tam już troszkę wykosił, jak widzicie. W ostatnim odcinku właśnie kosiłem ten kombajnem, dlatego dzisiaj chcę troszkę inaczej. Pracownik niech sobie pokosi. Okej. Odpalamy. Dobra, niech on sobie tu kosi. A ile on ma w ogóle procent? O, 75, także będzie trzeba się troszkę sprężyć, chociaż mamy kawałek drogi. Się troszkę przyspieszę. Dobra. Wsiadamy, odpalamy. Bo jeszcze zerknę na... Gdzie to było? Chwila. Aha, dobra, chyba już wiem gdzie. Jeszcze zerknę sobie na tym. Soja, gdzie jest soja? Tu jest soja. 1400, bo tam jest pociąg, to nie? Dobra. To już wiem gdzie. Muszę jechać prosto. Dobra. Także sobie lecimy z kolejnym odcinkiem, gdzie wczoraj nie było odcinka, ponieważ chciałem lekko małą przerwę zrobić, jeden dzień taką. Ja myślę, że za bardzo to wam nie przeszkadzało. Więc koguciki sobie zapalimy. To żeby kurde nie pomylić drogi. Muszę jechać tak i potem w lewo. Okej. I wiem już gdzie. No możemy jechać. <clears throat> Miałem wziąć inny ciąg, ale jak już case był podczepiony pod tę przyczepę, to mówię, nie będę zmieniał. Mamy ogólnie ponad 16, mamy 16,5 tony na tych przyczepach. A jeszcze ogólnie w silosie zostało około 4 ton tej soi. Także dosyć to sypło nam. Żeby nie przejechać zjazdu, a musimy prosto cały czas jechać, dobra. Aha, potem w prawo. Będę wiedział. No widzę, że odcinki wam się nawet podobają, bo praktycznie pod każdym odcinkiem jest 8 lajków. Przyzwoicie. Myślę, że tyle starczy nam, jak dla mnie bynajmniej mnie to zadowala.
O kurde, pod tą górę to ledwie, ledwie co idzie. A podjedzie w ogóle? Nie no, chyba podjechać to podjedzie. Jak on ma ciężko. 7 na godzinę. O, pomocnik napełni zbiornik. Może wiedziałem, że się nie wyrobię. Nie mam drugiej przyczepy. A właśnie mam plany kupić kolejną przyczepę. Taką też nie za dużą, chyba 12 ton nią chodzi. Metal, wróć. Wieltona. A nie metal TH. Chciałem powiedzieć. Muszę szybko jechać, bo tutaj mamy skup właśnie, ale pracownik już napełnił zbiornik. Także sobie napełnimy jedną przyczepę właśnie. Potem drugą dopełnimy tą soją, co tam nam została w tym silosie. Pojedziemy znowu sprzedać. Jestem ciekaw, ile kasy dostaniemy. Około 15, na pewno nawet więcej, około 20 można powiedzieć. Na którą stronę nam tu wczytuje tył. Ja chcę na, powiedzmy na, nie wróć. Syp może być prawa. O. Przynajmniej fajnie widać. Sobie screena może zrobię, jak mi się uda. No nie zdążyłem, jeszcze raz muszę teraz tą drugą przyczepę. Może mi się uda załapać. Nie, stój! Nie na tył. Prawa. Kurde, nie zdążyłem. Dobra, mniejszy z tym. To za daleko mam kamerkę. Ale nie wiem, jak to powinno być. 1 na 2 sobie damy, dobra. Okej. Dobra, lecimy z powrotem szybko. Na szybkości lecimy. Chyba nie, czy nie przeczepię traktora i wezmę Walter, bo będzie szybciej jeździł po prostu. I też mocniejsze. <clears throat> Sorry za te takie szarpania właśnie tym ciągnikiem, ale komputer jeszcze się dobrze nie rozgrzał, bo dopiero co łączyłem, można powiedzieć, 10 minut temu i od razu zacząłem nagrywać, bo potem nie będę miał czasu. No, ale aż tak bardzo myślę, że to nie będzie przeszkadzać. Nic nie jedzie. Ale one tu jadą 30 na godzinę. To jeszcze je wyprzedzimy.
A mam w planach kupić pole. O kurde, ale kasy dostaliśmy. Mieliśmy 4000, 4,5. Czyli około 24 tysięcy dostaliśmy. Ja pierdzielę. To są pieniądze. Musimy je wyprzedzić. A dobra, on skręcił, także możemy sobie walnąć kierunek i zjechać. Na prawy pas. <clears throat> Ogólnie myślę, że już szumów nie powinno być. Ogarnąłem jednak to. Mi się udało. A ogólnie pole, które chcę kupić, to właśnie tutaj jedziemy na wprost. To będę chciał kupić, ale zobaczymy, jak będę miał kasę. Czy troszkę kasy wpadnie na pewno, ale zobaczymy. Ono kosztuje około 50 tysięcy chyba. Tak, tu zjedziemy. Czy wjedziemy teraz soję znowu? Wjedziemy jęczmień albo pszenicę, nie pamiętam, co on tam kosi. Też trochę kasy wpadnie. Ale jak mówiłem, chcę kupić nowy traktor, jak wiecie sami. Nie wiem, czy case nie pójdzie czasami na sprzedaż. Też fajnie jest. Bym tego zostawił może. To tu można wyłączyć w zasadzie. <clears throat> Aha, on w tamtą stronę stoi. Ale on tam. Case daje radę, jak widzicie. Tam pod górkę jednak miał troszkę ciężko, muszę powiedzieć. Jakbym sam nasypał na tylnią przyczepę, na tylnią chyba więcej wchodzi 8,5 tony. A jeszcze źle podjechałem, no gratuluję. Muszę bliżej jeszcze. Już zaczęło sypać, ale tak to by trochę dziwnie wyglądało, bo wysypało praktycznie na ziemię. Stój, panie! Wysyp pan mi to. O, akurat. O, a teraz może być. A tą tylnią więcej mi wejdzie i dlatego wziąłem właśnie tą. Na nią chcę nasypać, a naprzód nasypiemy znowu soję. A zobaczymy, gdzie jest najdroższa pszenica. Pszenica. Na tamtym miejscu nie jest zła cena, bo jest 560, ale potem mamy 520 jeszcze. Gdzie to w ogóle jest? O, daleko jest? To jest tam. W zasadzie jakbyśmy tam pojechali, daleko nie mamy za bardzo po drodze akurat w zasadzie. Trzeba było prosto jechać, bo tu zostało 600, 200 kilo ponad. To niech on tu w zasadzie zaraz skończy. Tak trochę nie przemyślałem tego. Bo nie będzie miał gdzie wysypać, jak pojedę.
Jak widzicie, jest jęczmień, mu się nie czemu mi się tak coś odwaliło właśnie, że... Albo dobra, nie zrobimy tak, znaczy odczepimy tą przyczepę. Case'a sobie tu zostawimy. No i tak będzie to wysypać, tak będzie trzeba to wysypać zaraz. A potem, żeby mógł sobie kosić jęczmień. Szybko też nie napełni zaraz. My sobie weźmiemy Valtrę i polecimy. Tak mu staniemy, żeby akurat jak podjedzie, żeby mógł rurę otworzyć. Będzie mógł wysypać sobie. Dobra, gdzieś tu myślę, że będzie ok. Mamy, dobra, bierzemy sobie Valtrę. Sorry, że tak przeskakuję, ale po prostu chcę szybko to zrobić. Znowu odcinka nie zrobić półgodzinnego, tak jak było z Arkiem, ale z Arkiem na multiplayer to można zrobić takie długie odcinki, bo to fajnie potem nawet wygląda. A jak ja mam chyba manualne podczepienie. A jak nie, jak tak, dobra. Gdzie lecimy sobie? Teraz będziemy trochę szybciej, bo mamy Valtrę, która jest szybsza. Aha, pszenica. To chwila, gdzie my jedziemy z tą pszenicą? Aha, dobra, tak. No, Valtra to szybko. Bo ja nie ogarnę kierownicy. Potem na prawo. Dobra. Na razie kierunek musi być. Pedał w podłogę i lecimy. Koguty włączone. Zakończył pracę. Wjedziemy na skup. To potem go sobie zwolnimy. Ja tutaj będę musiał gdzieś skręcić zaraz. Więc wjedziemy tutaj w tą drugą uliczkę. Tylko dojedziemy do skupu. To chyba on chyba wysypie tam to, co tam jest, myślę, no, że dobrze mu podjechałem. Dobra, teraz polecimy sobie tutaj na lewo. Panie, patrz pan jak jedziesz.
No i już jesteśmy praktycznie na miejscu. Ło! Tu miałem w ogóle znak stop? Nie było znaku. Coś słabo dbają o to. Teraz zarzucimy ten tempomat, bo on za szybko nie jedzie, jak widzicie. Te trzy dychy leci. A tu mamy sklep zaraz na lewo. A na prawo, przepraszam. Dali jać pan, no. Ogólnie nie wiem, gdzie tu jest wjazd. Dlaczego sobie wjedziemy tędy? Myślę, że zaraz mnie to aż tak bardzo nie skrzyczycie. Jeżeli w ogóle ktoś oglądał do tego momentu. Bo jak ogólnie patrzyłem, to praktycznie nikt nie ogląda do końca, do połowy. A ważne, że są wyświetlenia. Ale mocno zawali światło. Dobra, niech on tu wysypuje, a my... Serio! No, półtorej tony zostało, trochę więcej nawet. Przychód 5300 dostaliśmy. 31 koła, ale troszkę kasy padnie jednak. Po tych żniwach, dobra. Lecimy go tam zatrudnić. Teraz nie wiem, jak to jest posiane, ale chyba tu jest jęczmień, tak, tu jest jęczmień. Też damy na pokłos. Dobra. Tak, Waltra i lecimy z powrotem. Ten odcinek też nie chcę zbyt długi robić, tak 25 minut profilaktycznie. Jak ja to robię, te odcinki takie. Przynajmniej na singlu staram się takie robić. Kurde, mnie to denerwuje, bo tu nie ma praktycznie nigdzie wyjazdu z tego pola. Dlatego sobie wyjedziemy tędy. Żeby się już nie bawić z tym. Dobra, na lewo, na prawo lecimy i nic nie jedzie. Lecimy na farmę z powrotem. <clears throat> Tam dużo pszenicy nie zostało, to wezmę do silosu sypię. No właśnie niedługo będzie trzeba kupić też świnki. W zasadzie może nawet w kolejnym odcinku zobaczymy. Ogólnie będę chciał jeszcze jakąś misję sobie wykonać, żeby więcej kasy dostać. Bo jak widzicie, trochę mamy tej kasy, ale niezbyt dużo. Jeszcze jęczmień może sprzedamy, to około 50 tysięcy za wszystko może będziemy mieli. Zobaczymy, może tą soję, co tam została, tą resztę też sprzedam.
Zobaczymy, jak sypnie pszenica. To jest jedna przyczepa, myślę, że będzie. Kierunkowskazy muszą być zgodnie z przepisami, jeździmy sobie. A tutaj, jak mówiłem, chcę kupić to pole. Będzie trzeba je kupić, będzie trzeba je skosić. Chyba że jak będę chciał je kupić, to już nie będzie na nim tych plonów, bo sami dobrze wiecie, po jakimś czasie one znikają po prostu. No Valtrom to się jedzie. 50 na godzinę ponad. Dobra, myślę, że gdzieś sobie tutaj staniemy z boczku. O, będę musiał prasę włożyć, żeby to sprasować. A jak tam idzie? Tutaj naszemu pracownikowi? No, pół zbiornika ma. My się przelecimy. Wtedy muszę sobie poprawić kamerkę. O, na raz wystarczy, myślę. Dobra. Jak został? No nie został, przecież jedzie. Nie wiem, czemu mi taki komunikat wyskoczył. O, tą pszenicę sobie zostawimy już w silosie. Jak mi braknie nasion, najwyżej to sobie z tego weźmiemy i sobie pszenicę zasiejemy. Bo będę chciał na pewno buraki zasiać. Holmera sobie wypożyczę albo sobie kupić go na własność. Na razie tak kasy zarobić. Chyba na razie wypożyczymy, ale ogólnie nie chcę tego oryginalnego. Tylko sobie wezmę, pobierę, widziałem, no na oficjalnej stronie jest taki mniejszy, trzyosiowy. Bo ten, znaczy dwuosiowy, bo ten trzyosiowy jednak za duży moim zdaniem trochę. Dlatego właśnie nie chcę go brać. Sobie weźmiemy trzyosiówkę, dwuosiówkę. Na pewno będzie też tańszy. Pszenica, jęczmień, rzepak, słonecznik, soja. Więc tu nic praktycznie nie mamy w silosie. Oprócz soi. Ze soję jeszcze wysypiemy. Dobra, lecimy sprzedać to. Sprawdzimy, może ceny się zmieniły. Soja, nadal jest tak samo. Chociaż tutaj jest, w Goldcrestie jest praktycznie taka sama cena jak w tym. Tam, gdzie wcześniej byłem. No dużo się nie różni, bo tylko 75. O ile się nie mylę. Z matematyką nie jestem dobry, także... A Goldcrest gdzie jest? Do Goldcrestu mamy bliżej, to pojedziemy sobie do Goldcrestu.
Tak dostaniemy za to około, nie wiem, tam z piątkę może dostaniemy. Może nie, nawet 4,5. Coś około tego myślę. Ale po prostu jedziemy do Goldcrest, bo mamy bliżej. O, tu jak widzicie wózek stoi. Nawet go jeszcze nie przeciągałem, bo no zresztą te pola mam obok siebie, także nie potrzebuję. Ale Goldcrest to będzie tam prosto chyba, tak, dobra. No 18 minut już mamy odcinka. Będzie chyba 17 odcinek. Nie wiem, postaram się to do południa wrzucić jakoś. Się wyrenderuje tam godzinka. Wrzucanie może pół godziny. Gdzieś tak na, nie wiem na którą godzinę, ale tak po południu już powinno być na pewno. Czyli akurat jak ktoś chodzi, nie ma ferii teraz, to chodzi do szkoły, to po szkole akurat będzie mógł sobie obejrzeć. Czy jak tam kto woli. Wejdziemy na tył, sobie wysypiemy. Ciekawe ile to dostaniemy. O, 5, no. Ale dobra, bo on tu napełni zbiornik, to się tepnę. Żeby nie zawracać dużo czasu. No, tam się nie tą rurą nie się, nie, dobra. Musimy tędy podjechać, żeby nie wygnieść zboża. To jest właśnie ten problem z tymi pracownikami, że oni jeżdżą dookoła tak, żeby rura była na zewnątrz, tylko 8600 wchodzi w ten zbiornik, czyli no prawie ta przyczepa. Oj, ta przyczepa troszkę mniej mieści jednak. No co jest? Bo widzisz, że nie zaczepiłem, normalnie przecież pojechałem. Nie wiem co to jest. Dobra. A jeszcze troszkę tu sypie. Gdzieś jeszcze jest pasek jakiś. Chyba tego. Pszenicy. No tu jest ten pasek pszenicy właśnie. Ale to tak z dupy wyszło, ale no. Nic za to nie poradzę. Nie wiem co tu właśnie odwaliłem, że tak zasiałem dziwnie. Pamiętam, że pracownik siał właśnie jedną połowę, a potem ja zasiałem, ale przecież on siał pszenicę. A nie jęczmień, a tu się okazuje, że tu jest jęczmień. Oj, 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 bo on mi będzie pszenicę chciał kosić, ja chcę jęczmień. Dobra, chyba już nie powinien, nie, jeszcze zmienię. Do 5% chyba on potrafi zmienić jeszcze to. No, Dobra, teraz już nie powinien raczej zmienić. No. Znaczy, chodź dalej, majster. No, troszkę odjedziemy, żeby mu potem nie przeszkadzać. Dobra. I lecimy z powrotem na farmę. No mamy 36, co tu się stanęło? Jaki błąd. Widzicie to? Żal. Dobra. No, tu jest czysto, a tu też wolne. Zerkniemy, gdzie mamy najdrożej pszenicę. Jeszcze pszenicę sprzedamy i zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że pszenica nie będzie gdzieś daleko, trzeba z nią jechać. <clears throat> A widzicie, Case International odpoczywa sobie. To pod wiatką stoi. No, troszkę wycofany, ale z tej wiatry, ale niech stoi na razie. Jeszcze go nie sprzedajemy. Niech jeszcze będzie na razie. Co ja tam jadę? Aha, bo tam jeszcze jest ten. On tam jeszcze coś ma. No widzicie, ja tego nie skosiłem. Mogę tu zjechać? Nie mogę. Dobra, tu jeszcze potem to do kosza, albo nie wiem. Co mu tu jeszcze kawałek został? Jak on tu kosił? Halo, halo, panie majster. A, to kobieta jeździ, no to nie ma się co dziwić. Co ona tu odwala jakiś... No, praktycznie można powiedzieć, że pole jest skoszone. Ale właśnie ten klinik mały tu został pszenicy. Jeszcze to dokosić zaraz. To widzę, że on to jeszcze skosi ona. Dobra. Stoi pani, bo tu już nie mam nic do koszenia. Wysypiemy to. Zatrudnię jeszcze, żeby ten klin tu wykosiła, czy wykosił. <clears throat> Nie wiadomo, kto się teraz zatrudni. On polecimy sobie to sprzedać. Myślę, że przeczepię te przyczepy i zapnę do walcy tą Metaltecha.
<clears throat> Mówię, sorry, mam trochę chrypkę, także myślę, że nie będzie wam aż tak bardzo to przeszkadzać. Włączymy, żeby nie robiła pokosu, bo się nie opłaca nawet. Tu akurat będzie pasowało nam. Dobra. Lecimy po case'a. Zalijać. No znowu jakaś kobieta jest z czapeczką, z daszkiem. Mamy jeszcze 2 tony. Aha, dobra. To pojedziemy sobie to sprzedać i odcinek zakończymy. No 30 minut nie będzie odcinka, tam będzie 28 może. Zobaczymy. W końcu zaznaczyłem to manualne podczepienie. Na razie case'a zostawimy tutaj. Dobra, cena. Jęczmień. Pociąg. Bo tu jest niby drożej, dobra, to do Goldcrest, tak miło. Dobra, pomocnik G zakończył pracę. A my lecimy sprzedać to na Goldcrest jeszcze. Ten jęczmień. I około 50 tysięcy będziemy mieli. Nie no, może nie, bo 40, o. Coś wyczuwam, że z 5 tysięcy dostaniemy. Może 6. A przy okazji sobie miniaturkę może zrobię tam. Chodź. Właśnie skądś w końcu znalazłem player kamerę właśnie tą z tym takim tym zoomem, z przybliżeniem. Mogłem znaleźć właśnie. <clears throat> Ale udało się. Fajnie z tej Valtrze można sobie kierownicę, ten, siedzenie obracać całe. Ale ja na razie tego nie używam, bo to mi niepotrzebne po prostu. Jak gdzie z tyłu dużo nie ma, bo tam około 2,5 tony, ale zawsze coś. Przekręcimy trochę, bo tak żeby najechać na tą siatkę. Teraz tak, gdzie prawa, lewo. Mam dobrze tego zooma? W miarę jest.
Dobra, poszedł screen. Może być. O, 5000 dostaliśmy. Tutaj jeszcze dostaniemy ile? O, 1500, czyli 6400 dostaliśmy. No 6500 praktycznie, bo tam kilka tylko euro brakło. <clears throat> Lecimy sobie na gospodę i kończymy odcinek, bo nie ma co przedłużać. Tak wyszedł troszkę dłuższy niż myślałem. Nie wiem, czy zaraz nie nagram drugiego pod rząd odcinka. Miał już na zapas. Zobaczymy. Oczywiście, jeżeli Ci odcinek podobał, daj łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj, żeby być na bieżąco. Możesz napisać również jakiś komentarz. No i co? Na tyle. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.